Dzisiaj pokażę Wam hexbugi. Hexbugi to roboty, które przypominają owady. Działają na małe, okrągłe baterie półtora wolta. Poszczególne hexbugi imitują wygląd i zachowania różnych owadów. Wersja podstawowa ma czujnik dźwięku i dotyku. Wersjami Spider i Inchworm możemy zdalnie sterować za pomocą pilota. Wersja Crab szuka zacienionych miejsc i ma czujnik dźwięku. Wersja Ant porusza się na sześciu nogach, ponadto ma wbudowany czujnik ruchu. Wersja Nano to najmniejszy z hexbugów, który porusza się podskakując. Wersja Larwa porusza się pełzając. Ponadto ma wbudowany czujnik na podczerwień, dzięki czemu omija przeszkody. Wersja Scarab jest najszybsza ze wszystkich. Jeżeli scarab się przewróci, to zawsze wróci do pionu.